Dziękuję bardzo. No rzeczywiście okoliczności są nietypowe. Nie wiadomo, kto od jakiś czas temu podjął decyzję o tym, że szczególnym zagrożeniem widocznie z powodu kowida są pracownicy mediów i konsekwentnie nie są wpuszczani do ratusza. To miało miejsce również podczas posiedzenia Komisji Skarg i Petycji kilka dni temu, podczas gdy na samej komisji była, nie były zachowywane żadne warunki, reżimy sanitarne. Okazało się, że jeden przedstawiciel mediów, który chciał wziąć w tym udział i do czego uważam miał prawo, nie może w tym uczestniczyć. Dzisiaj mamy powtórkę. W związku z tym na szczęście pogoda jest sprzyjająca i myślę, że uda nam się tę konferencję odbyć. Występujemy oczywiście jako Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości. W takim okrojonym składzie, wiadomo, jest sezon urlopowy, ale tu wszystko konsultowaliśmy, uzgodniliśmy z naszym klubem, a reakcja jest konieczna ze względu na to, że mimo wakacji no, sporo rzeczy się dzieje. Między innymi to wszystko, co jest związane z wprowadzaniem opłat z tytułu odprowadzania wód deszczowych i protestami, jakie wywołuje to u grudziądzkich przedsiębiorców. No i nie ukrywam, że bezpośrednio sprowokowała nas do tej konferencji no, konferencja, którą zorganizował zarząd wodociągów, miejskich wodociągów i oczyszczalni w osobie pani, pana prezesa i pani wiceprezes, no, gdzie było opowiadane no toż takie dyrdymały, że nie zareagować na to, to byłoby grzechem ze strony ludzi, którzy za to miasto czują się odpowiedzialni. Więc przechodzimy do rzeczy. Otóż na konferencji prasowej prezesa i wiceprezesa miejskich wodociągów i oczyszczalni padło stwierdzenie, cytuję: obecna stawka za opłaty od wód deszczowych w Grudziądzu jest adekwatna do kosztów. No, jest to oczywista nieprawda z wielu powodów, ale proponuję, żebyśmy przez moment potraktowali tę wypowiedź i to zdanie jako prawdziwe. Rodzą się wtedy pytania, dlaczego w takim razie wodociągi nie zadbały o to, żeby te koszty były najmniejsze? Dlaczego pani wiceprezes zgodziła się w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku na zakup służącej do odprowadzania wód deszczowych ym, instalacji za kwotę kilkakrotnie wyższą niż jej rzeczywista y, wartość? Przypominam, że Pięciokrotnie dłuższa, większa sieć wodociągowa w Bydgoszczy została wyceniona na kwotę o połowę niższą niż w Grudziądzu. Kolejne pytanie. Dlaczego wyemitowano aż sześćdziesiąt pięć milionów obligacji, skoro na zakup tej sieci potrzeba było sześćdziesiąt, a w kasie spółki znajdowały się znaczne środki finansowe, co wykazała prowadzona przeze mnie kontrola, a poza tym w momencie podejmowania decyzji miasto było winne wodociągom około dziesięć i pół miliona w, z tytułu zaliczki, jaką wodociągi wpłaciły miastu w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku na poczet zakupu udziałów M P G N-u, a tak naprawdę na poczet ratowania budżetu miasta po dwudziestu la-, po dwunastu latach rządzenia Grudziądzem, y, przez Roberta Malinowskiego i Platformę Obywatelską. W kasie spółki znajdowało się więc ponad dwadzieścia milionów złotych, którymi można było, y, obniżyć niepotrzebne koszty odsetkowe w okresie wykupu obligacji, y, czyli w czasie, y, piętnastu lat. Od, y, y, dwudziestu milionów złotych będzie to bardzo pokaźna, y, kwota i tym, y, oszacowaniem tych kosztów, y, zajm-, zajmuje się obecnie, y, Komisja Rewizyjna. Dlaczego wreszcie zgodzono się na zakup tejże infrastruktury, y, która po wsze czasy będzie generowała rocznie dwa procent podatku od budowli, czyli około miliona dwustu tysięcy złotych rocznie, którego można było uniknąć w przypadku przekazania tej sieci wodociągom aportem za ich realną wartość. E, Na konferencji też kilkakrotnie podkreślano, że wodociągi jakoby coś negocjują z Wodami Polskimi. E, No, proszę Państwa, konia z rzędem temu, kto odpowie na pytanie, co niby jest przedmiotem tych negocjacji, skoro Wody Polskie, co my jako klub Prawa i Sprawiedliwości powtarzamy od wielu miesięcy, nie są instytucją, która ustala lub weryfikuje taryfy za wody deszczowe. Wie o tym już nawet pan prezydent Maciej Glamowski. Mam tutaj przy sobie pismo, w którym to potwierdza pan prezydent. No ale ta oczywista prawda wciąż nie dotarła do świadomości prezesa i wiceprezesa miejskich wodociągów. Dlaczego mieszkańcy wprowadzani są permanentnie w błąd opowiadaniem, że to Wody Polskie mają wpływ na wysokość taryf za odprowadzanie wód deszczowych i roztopowych? Nowe prawo wodne, proszę Państwa, reguluje sprawę opłat środowiskowych za korzystanie ze środowiska i zrzut wód deszczowych i roztopowych do głównych odbiorników, czyli rzek i jezior.
Te opłaty nie są żadnymi nowymi daninami na rzecz państwa, ale są kontynuacją opłat, jakie odprowadzane były wcześniej z tego samego tytułu do regionalnych zarządów gospodarki wodnej, które po nowelizacji prawa wodnego zostały wchłonięte do Państwowego Gospodarstwa Wodnego Wody Polskie. Nowe wzory w sposób bardziej przejrzysty pozwalają naliczyć wyżej wymienione opłaty, uzależniając je tylko od ilości zrzutu wód deszczowych, nie tylko od ilości zrzutu, ale również od jakości tego zrzutu. Każdy wylot rury deszczowej, czy to do Trynki, czy rowu Hermana, czy do Wisły, musi być ściśle monitorowany, czego wcześniej Zarząd Dróg Miejskich, który był właścicielem tej infrastruktury, nie robił. Tylko podawał, że roczne opłaty na rzecz korzystania ze środowiska to kwota raptem dwieście sześćdziesiąt tysięcy złotych, co przy rocznych kosztach wykupu obligacji jest kwotą praktycznie niewspółmiernie niską i właściwie nie wartą, żeby tym sobie zawracać głowę. To w zasadzie elementarz, jeśli chodzi o nowe prawo wodne, ale jak widać do świadomości zarządu yy, yy, wodociągów to nie dotarło. I jeszcze jedna uwaga. Otóż nie jest też prawdą twierdzenie, że nowe prawo wodne nakłada na, wymusza na samorządach pobieranie opłat z tytułu odprowadzania deszczu. To jest nieprawda i przykładem jest chociażby Toruń, który takich opłat nie wprowadził i jak wiemy z informacji od toruńskich wodociągów, w najbliższym czasie nie zamierza takich opłat wprowadzać. No jakiś postęp jednak w świadomości członków zarządu się dokonał, bo pani wiceprezes, o dziwo, na konferencji swoją wypowiedzią wykazała, że wreszcie zrozumiała, co to jest zakaz subsydiowania skrośnego w wodociągach. Z, z dumą opowiadała, że nie można finansować kosztów deszczówki innymi elementami działalności wodociągu. A skoro tak, a tak właśnie jest, to należy również uzmysłowić przedsiębiorcom i mieszkańcom, że kiedy rozpocznie się czas wykupu obligacji oraz czas koniecznych inwestycji w deszczówkę, wtedy taryfy za odprowadzanie deszczu, które muszą pokryć te wydatki, muszą wzrosnąć niebotycznie w stosunku do tych już obowiązujących, a i tak już wysokich. Sam roczny wykup obligacji wzrośnie do około siedmiu milionów rocznie, bo dwa lub trzy lata karencji, nie wiemy dokładnie, bo nie ujawniono dotąd wszystkich szczegółów emisji obligacji. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie taką informację jako komisja rewizyjna zdobędziemy. Pierwszy rok po karencji ryczałtowa kwota wykupu obligacji to cztery miliony, a na pozostałe lata przypada wykup reszty wraz z odsetkami, to jest około dziewięćdziesiąt pięć milionów złotych.
Jako komisja rewizyjna zlecimy profesjonalną ekspertyzę tej emisji obligacji i jej skutków finansowych dla spółki, jak tylko otrzymamy komplet umów dotyczących emisji i poznamy jej rzeczywiste warunki. Podczas konferencji powoływano się między innymi na Bydgoszcz, gdzie, jak mówiła pani wiceprezes, płacą wszyscy mieszkańcy. Tak, to jest również docelowy model dla Grudziądza. Tylko że zaplanowany po trzech latach, kiedy skończy się kadencja obecnego samorządu. To będzie zmartwienie samorządu kole- kolejnej kadencji. Mówienie, że przedsiębiorcy mogą się dogadać z wodociągami, jest pokrętne i obłudne. Na czym bowiem miałaby pole- miałoby polegać to dogadanie? I co pan prezes i pani wiceprezes mają na myśli, zgłaszając taką ofertę? No, zupełnie niesamowitą rzecz opowiedział publicznie jeden z przedsiębiorców, który na spotkaniu opisywał swoje zadowolenie ze współpracy z panią prezes. Czym pani wiceprezes tak zadowoliła owego przedsiębiorcę? Otóż podpowiedziała, jak w łatwy sposób można ominąć lokalne prawo i zaoszczędzić kilkadziesiąt tysięcy złotych z tytułu opłat deszczowych. Jak? Otóż podpowiedź pani prezes była prosta. Wystarczy, że w jednym budynku na terenie swojego przedsiębiorca zrobisz choćby jeden lokal mieszkalny, a wtedy unikniesz opłat za odwód deszczowych, gdyż póki co w Grudziądzu tereny z lokalami mieszkalnymi są zwolnione. Ot taka garsoniera na zapleczu wielkiej hali produkcyjnej na przykład. I kilkadziesiąt tysięcy zaoszczędzono. Kiedy pierwszy raz przekazano mi tę informację, nie mogłem w to uwierzyć. Zweryfikowałem ją jednak u kilku uczestników tego spotkania i okazała się prawdziwa. Otóż proszę Państwa, ja nawet jestem w stanie zrozumieć przedsiębiorcę, który uciekając od dodatkowych kosztów swojej firmy, no, szuka możliwości obejścia lokalnego prawa. Ze strony przedsiębiorcy jestem nawet w stanie to zrozumieć. Ale kiedy namawia do tego członek zarządu firmy wodociągowej odpowiedzialnej za zbieranie opłaty z tytułu odprowadzania deszczu, opłaty, która ma choćby w minimalnej części pokryć potrzeby inwestycyjne spółki, która za ogromną kwotę nabyła właśnie zdewastowaną instalację do odprowadzania deszczu i na ten cel wyemitowała sześćdziesiąt pięć milionów obligacji, których wykup z odsetkami będzie ją kosztował prawie sto milionów złotych, wtedy zastanawiam się, co jeszcze można, można zrobić gorszego na szkodę spółki, którą się zarządza.
Powiem krótko. Gdybym to ja decydował, na szczęście dla pani prezes nie decyduję, ale gdybym to ja decydował o zarządzie takiej spółki, to byłby to ostatni dzień pracy takiej pani prezes. No, może jeszcze na odchodnym zadałbym też pytanie o to, co stało się z milionem tak niefortunnie pożyczonym przez tę samą panią prezes podczas pracy w poprzedniej spółce. Bo wciąż nie mogę uwierzyć, że można w Grudziądzu swoją decyzją wyrządzi-, wrzucić milion złotych w czarną dziurę i nie ponieść za to żadnych konsekwencji. Ja ciągle mam nadzieję, że pytanie o winnych tej niefortunnej pożyczki nie pozostanie jednak retoryczne. Na konferencji pan prezes Miejskich Wodociągów i Oczyszczalni w sposób no, poniżający moim zdaniem wyraził się o kwalifikacjach doradcy przedsiębiorców protestujący wobec takiego, a nie innego sposobu wprowadzenia taryf za wody deszczowe w Grudziądzu, a sam jedyne, co był w stanie przekazać mieszkańcom i przedsiębiorcom, to to, że płacić trzeba, bo sieć deszczowa, sieć deszczową trzeba rozwijać, bo nie chcemy żyć jak jaskiniowcy, tak powiedział pan prezes. Zapomniał tylko dodać, jak znaczący wpływ na koszt opłat za odprowadzanie wód deszczowych mają pensje wieloosobowego zarządu, poprzednio wystarczył, wystarczał jednoosobowy, wynagrodzenia doradców, których też poprzedni prezes nie potrzebował, prowizji wypłaconych w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku za tak zwaną ekspresową emisję obligacji oraz za fikcyjne stanowisko dyrektora, jakie utworzono z wysokim wynagrodzeniem dla prominentnego polityka rządzącej większości. Mam nadzieję, że kontrola Komisji Rewizyjnej przyniesie odpowiedź również na te pytania. Teraz pozwolę sobie na pewną dygresję. Otóż kilka dni temu uczestniczyłem w dyskusji, w której na mój zarzut o lekceważeniu przedsiębiorców i ich roli w tworzeniu miejsc pracy w Grudziądzu usłyszałem odpowiedź, że zarzucanie pewnej osobie lekceważenia kogokolwiek jest wyjątkowo niegodziwe. Dlaczego? Bo jak stwierdziła ta sama osoba, jest ona osobą wychowaną w takiej kulturze korporacyjnej, w której takie rzeczy są niedopuszczalne. To prawda, nie znam się specjalnie, nie jestem specjalistą od kultur korporacyjnych, ale kiedy, a kiedy mówię o kulturze, to mam na myśli taką zwykłą kulturę, bezprzymiotnikową.
Zastanawiam się jednak, czy czasem ta kultura korporacyjna, o której mówił mój rozmówca, to nie jest ta sama kultura, w której wychowani zostali Sławomir N., Stanisław G., Józef P. Oni też twierdzą, że to, co o nich mówią, to wyjątkowa niegodziwość. Ale dość tej dygresji. Wróćmy do naszych problemów, do prezesa i do konferencji, na której gromko pan prezes domagał się wyższego poziomu debaty. Jestem za, ale jak wznieść się na ten wyższy poziom, kiedy sam pan prezes dowodzi, że zupełnie nie rozumie, jaki jest sens opłat deszczowych i małej retencji i nie wie, że w Grudziądzu nie znajdzie on zastosowania, póki wcześniej nie zmienimy szeregu planów miejscowych, gdzie wprost figuruje nakaz podłączenia do miejskiej sieci deszczowej, a to potrwa co najmniej kilka lat. Wydaje się, że pan prezes nie ma również specjalnego pojęcia o poziomie inwestycji, jakie należy wykonać w tak zdegradowaną sieć deszczową, jaką mamy w Grudziądzu. Jeszcze raz posłużmy się tą przywoływaną często Bydgoszczą. Skoro na przykład tak często przywoływanej Bydgoszczy plan inwestycyjny opiewa na pięćset milionów złotych, a pierwszy etap na dwieście sześćdziesiąt milionów, z czego pięćdziesiąt pięć procent sfinansuje Unia Europejska, do czego Grudziądz nie ma już szans, aby pozyskać takie środki i do których Bydgoszcz przygotowywała się ponad pięć lat, to łatwo policzyć, że posługując się prostą proporcją, w Grudziądzu potrzeba będzie co najmniej stu milionów złotych na to, aby doprowadzić tę sieć do jako takiego stanu. Skąd wezmą, skąd mają wziąć te pieniądze wodociągi, skoro muszą najpierw przeznaczyć około stu milionów na wykup obligacji? Podczas konferencji pan prezes pastwił się nad panem, ekspertem, który przygotował opracowanie na potrzeby przedsiębiorców w sprawie stawek deszczowych. Oczywiście pan prezes, jak ma w zwyczaju, nie podjął żadnej merytorycznej dyskusji z ekspertem i jego ustaleniami. Usiłował jedynie wykpić jego kompetencje jako specjalisty od drewna. Wtórowała mu w tym swoim świergotem wybitna specjalistka od wulgaryzmów epitafijnych, czyli pani wiceprezes. No koń by się uśmiał. Pan prezes nie zadał sobie jednak trudu, aby zapoznać się z osiągnięciami i doświadczeniem eksperta w zakresie innym niż drewno, w zakresie ochrony środowiska i kierowania wielkimi inwestycjami w zakresie renowacji sieci wodociągowej, chociażby Wrocławia.
Wtedy może powściągnąłby swoje prześmiewcze, a w jego mniemaniu dowcipne uwagi. A swoją drogą ciekawe, skoro już o tym mówimy, jak wspominają profesjonalizm pana prezesa na przykład w P K P Przewozach Regionalnych, jednej z poprzednich firm, w jakich pracował. Jakie wyniki finansowe uzyskały spółki marszałkowskie, w których przez ostatnie lata pracował pan prezes. Warto może, żeby media się tym zainteresowały, bo skoro już pan prezes wziął się za recenzowanie cudzych kompetencji, to warto może też poznać, jakiego, co znaczącego dokonał pan prezes i co ma w swoim biznesowym czy naukowym dorobku. I wróćmy teraz do rozmowy o ekologicznych jaskiniowcach, o których mówił pan prezes. Jest już chyba jasne, że to właśnie decyzje obecnego zarządu miejskich wodociągów i oczyszczalni i ich doradców skazują nas, Grudziądzan, właśnie na, ro- na rolę ekologicznych jaskiniowców. To smutna konstatacja tej konferencji i tego wszystkiego, co dzieje się w tej doskonałej do niedawna spółce. Na koniec chciałbym jeszcze prosić pana prezesa za państwa pośrednictwem o drobiazg, o ujawnienie planów spółki na rok dwa tysiące dwudziesty i podanie chociażby, jakie przychody z deszczówki zaplanował. Dysponuje przecież doskonałą ortofotomapą z dokładnością podobno do kilku metrów kwadratowych. Wystarczy więc pomnożyć przez stawkę, zastosować rabat dla miasta za drogi, no i będziemy mieli wynik. Ja bez, nie dysponuję ortofotomapą i obstawiam jakieś dwa miliony z, z ogonkiem. E, jak to się ma do kosztów, o których tutaj była mowa, to sami Państwo widzicie. To zostawiam bez komentarza i jestem ciekawy, jak bardzo się w swoich ocenach pomylię. E, tyle, jeżeli chodzi o ten temat i o yy, ustosunkowanie się do tego, co na swojej konferencji yy, mówili, mówił zarząd Prawa i Sprawiedliwości, tego zarząd Miejskich Wodociągów.